Poczucie własnej wartości, a raczej jego brak lub niestabilność to kolejna kula. Błędem jest uzależnianie go od czynników zewnętrznych, sukcesów, porażek czy opinii innych. Oddajemy wtedy władzę nad sobą. Dajemy się manipulować zewnętrznym bodźcom. Prawdziwe poczucie własnej wartości musi pochodzić z wewnątrz, a nie z zewnątrz. Prawdziwe poczucie naszej wartości zależy od naszej wiedzy, umiejętności i gotowości do brania odpowiedzialności za własne życie. Kiedy to zrozumiemy, nikt i nic na zewnątrz nie będzie w stanie go obniżyć i zakwestionować. Tak, byśmy mogli temu ulec. Z tym wiąże się też potrzeba akceptacji. Dostosowujemy się do otoczenia, by zyskać aprobatę, by wesprzeć nasze poczucie wartości. Często kosztem własnej autentyczności. Otaczając się ludźmi, którzy nam tylko przytakują, wpadamy w pułapkę stagnacji. Rozwój wymaga konfrontacji z odmiennymi poglądami, co nie jest komfortowe. Prawdziwa wartość nie leży w byciu akceptowanym, lecz w byciu sobą i postępowaniu zgodnie z naszą wewnętrzną naturą.